Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic, Mroczne Tajemnice. No i póki co sądzę, że wzięliśmy już większość potrzebnych misji, możemy póki co wywalić naszą dupę z obozu przy kopalni i wyruszyć w poszukiwaniu bardziej sensownych miejsc, w którym będziemy w stanie napisać doświadczenie, ponieważ no cóż, nasza postać aktualnie nie jest dalej zbyt mocna, jak można zauważyć. Szczerze powiedziawszy, w drugim rozdziale odsłoni nam się dość dobry sposób, odsłoni, pewnie nam dość dobry sposób, żeby mm, zwiększyć siłę naszej postaci, to niebagatelnie, niebagatelnie, czyli że w dość dużym, znaczy w dość dużym stopniu. E, no ale póki co w drugim rozdziale nie jesteśmy, a przed drugim rozdziałem wolałbym się troszeczkę wzmocnić jeszcze, no bo aktualnie nasza postać nie jest zbyt mocna, poza tym no, ja mam problem z wyborem tego obozu, nie wiem, który wybrać. W bankiecie był ten poczwórny remis, mamy problem. <laughs> Dobra. Jeszcze tam poza nagraniem znalazł się taki przedmiot się nazywa Mocne Piwo w tym obozie yy, obok kopalni, ale nie wiem, do czego on służy, więc póki co nie będę sobie tym głowę zawracał. No chyba, że wy wiecie, to mi napiszecie w komentarzach, czy tam na P W jak chcecie.
Hej, ty!
Znowu Bloodwyn. Nie chcę z tobą gadać.
Do zobaczenia.
Wal się. Papa.
Trzymaj się.
Yy, będzie włącz tryb ataku. Będzie tryb ataku! O, włączony, wyłączony. Dobra, tutaj musimy pokazać z Heldorem, tylko że... Kurwa, ja mam go zabić niby. No, więc zadanie właśnie mamy go zabić właśnie. Jestem pewien, nie jestem pewien, co się stanie, jak po prostu powiemy mu prawdę. Zobaczmy.
Mam do ciebie wa...
Tak?
Wiernik kazał mi ciebie zabić.
Wewnątrz.
Hehe, nie to na następnych zawodach strzeleckich trafię go bełtem prosto w dupę. Może to go nauczy szacunku.
Mhm. Czyli jeżeli zrobimy coś takiego, to... To nam nic nie da na dłuższą metę. A dobra, czyli cofnijmy. Zobaczymy, co się stanie, jeżeli wybierzemy jakąś inną opcję. Mi się wydaje, że z Heldorem aktualnie mamy najmniejszych szans, więc to może być po prostu waste time. Waste of time, jak tam się tam poprawnie po angielsku mówi. No ale co tam. Zobaczymy. Heldor, słuchaj, mam dla ciebie ważną sprawę.
Mam do...
Już wszystkie nie opowiadam, są skrzynie pełne wina, choć pokaż.
W jaskini obok obozu znalazłem skrzynię pełną wina.
Co? Gdzie?
To niedaleko stąd.
A więc ruszajmy tam czym prędzej. Chodź ze mną, nie wypada mi pić samemu.
Weź, za szybko biegniesz! Stój! <laughs> Jak on zapierdala. Ten tam z tyłu sobie gdzieś tam dreptu, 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 a ten zapieprza ile wlezie. Bo ciekawostka, że postacie same idą. A jakbym wtedy kretoszczurów nie zabił, to ciekawe co by było. Pewnie by się nawiązała walka między kretoszczurem, mną, bo ten kretoszczur by mnie zjadł, zanim bo ja bym zdążył się ruszyć. Albo jego, ja bo wie. No cóż, kretoszczur zabiliśmy, więc takiej opcji nie ma.
Ty kłamliwy psie! W tej jaskini nie ma ani kropli wina!
Coś mi się wydaje, że to nie przejdzie.
Giń!
Oj, to nie przejdzie, miałem rację. <laughs> No dobra, strata czasu, jak mówiłem. No ale cóż, do tej misji wrócimy, mi się wydaje. No, niekoniecznie tak późno, mi się wydaje, że no tak z trzy, trzy poziomy potrzebujemy jeszcze. Jakbyśmy mieli dobry miecz, to by nam sporo dało, ale nie mamy tego dobrego miecza. Bo brakuje mi samych trzech punktów siły, żeby chociaż taki mieć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
No niestety brakuje mi tych punktów siły i tyle w temacie jestem w stanie zrobić. Mógłbym zrobić pewną miksturę, ale nie mam póki co do niej dostępu, więc sobie raczej nie mogę jej zrobić jednak. Dobra, co tam nie gadamy? Bo się go boję. No dobra, snuff. Mm, potrzebuję kucharza.
Potrzebuję kucharza do obozu koło kopalni.
sto expa przydało się.
Niestety, nie mogę tam iść.
Czemu?
Dlaczego?
Po pierwsze, zbyt wielu kopaczy się tutaj tylko dlatego, że gotuję im darmową zupę.
Mhm.
A po drugie, w tamtym obozie są sami idioci. Przykro mi, ale nie mogę ci pomóc.
A może wiesz, kto w starym obozie nadawałby się na kucharza?
A znasz kogoś, kto może? Tak sobie pomyślałem, że się Snuff może przydać do tej misji.
Tak, Kal był moim uczniem, ale od pewnego czasu się u mnie nie pojawia.
U.
Ostatnio był bardzo wkurzony.
Hmm.
Gdzie go znajdę?
No właśnie.
Zbudował sobie domek po drugiej stronie obozu. Ktoś mu zrobił nowe drzwi i od tamtej pory wszyscy łażą po jego chacie. Ech, chyba dobrze by było, gdyby opuścił swój dom.
Powiedziałeś?
Ejejejejejej. <laughs> Kto pamięta Kyla? <laughs> To się zawsze nas wkurwiał. <laughs> Ja pierdzielę. To że akurat on jest tym kucharzem. O kuźwa. Zobaczymy, czy będzie, będzie chętny do nas.
Od razu wiedziałem.
Zanim, zanim pójdzie do tej kopalni. Kopalni. Do obozu przy kopalni. Harować jak W, a zobaczymy. Kopacz, kopacz. Dobra.
Jeśli myślisz,
To nie mamy właściwie z kim gadać, więc nie po co tędy wszedłem. Ciekawe, czy będę w ogóle w stanie wyskoczyć na arenę stąd? I przeżyję? Nie wiem, uda się? Chyba tego gra niestety nie przewidziała takiej możliwości. Ta jest niewidzialna ściana. Bo skacze, bo właśnie przy ścianie była, a nie przy tym, a nie przy jakimś płotku małym. Ale skok tutaj powinienem przeżyć mimo wszystko, bo to jest jeszcze jakiś domek po drodze. Hop. A ręce póki co odpuszczam, bo nie widzę sensu. Bo każdy typ mnie póki co na niej rozwala, nie wiem dlaczego. Zresztą no może nie do końca każdy typ, bo jednego pokonałem tam chyba... Tak, poza wizją, ale potem i tak się cofnąłem koniec końców, bo tam coś tam miałem problem i wtedy mi się komputer popsuł i musiałem ogólnie tak wszystkie odcinki od nowa nagrywać, bo tamte były pouszkadzane z jakiegoś powodu. Tak zresztą mi połowa moich problemów na komputerze przez ten głupi yy, problem z komputerem się poniszczyła i musiałem w ogóle cały praktycznie dysk formatować.
Będę dalej Od razu wiedziałem, że
Ale to szczegół. Yy, dobra, Dexter, z co my gadaliśmy już, co nic nie mam do pogadania, ale z Fiskiem możemy pogadać. Może coś ciekawego ma na sprzedaż Fiszczek?
Pokaż mi swoje to.
Fiszczku, masz coś ciekawego? Masz dwa tysiące siedemset bryłek rudy, tak? Dawaj pan.
Bryły gier są na wagę złota. Dosłownie w przenośni. Jeszcze była jakaś jeszcze szybsza opcja, żeby z shiftem chyba to się robiło, to się wszystko przenosiło. Ale no chce się wszystko przenosić automatycznie, ciężko jest czasami jedną sztukę czegoś wybrać. W ogóle po prostu nie da się jednej sztuki czegoś wybrać po prostu. Albo się bierze wszystko, co się ma, z danego rodzaju, albo się bierze nic. Logiczne bardzo, co powiedziałem teraz. No dobra. Co można byłoby mu oddać w zamian? Może jakieś bronie mamy? Mamy sporo broni. Właściwie te bronie są praktycznie identyczne. Nie wiem, czemu ten topór jest droższy. Czyli ten topór jest tyle lepszy. Ja po prostu jest wolniejszy od tego miecza. No, zobaczymy. Miecz świstaka, niepotrzebny nam już jest. Chociaż nie, musimy go zostawić do zabawy. No ale co innego tam, może coś uda nam się jeszcze opylić mu. Hmm. Coś sobie się dało mu opylić. Dobra, cięcie na ten czas. Nie wziąłem tyldy, bo zauważyłem, że praktycznie nie mam co sprzedawać tak naprawdę. Mam niby tam parę rzeczy wartych kilka tysięcy bryłek rudy, ale to w sumie te rzeczy może mogą się do czegoś przydać, więc nie chcę też ich pozbywać na oraz. I gdzieś tutaj była taka łopa tego, Kyla, nie jestem pewien, że to było tego tam, tak, tak, to było tam. A ten Kyle może nam się bardzo przydać. Mamy jeszcze jakiś inny quest, który trzeba załatwić w tym obozie praktycznie. Dziwna jaskinia, to mówiłem, że to jest za trudne dla nas. Przyjedźcie do obozu koło kopalni, to jest drugi rozdział. Nowy kucharz, nie, nie drugi rozdział, chociaż nie pamiętam, dobra. A pewnie teraz, nowy kucharz. Hmm. To właśnie będziemy teraz robić. Muzyk za trudny, mówię wam od razu już. Łowcy orków, to właśnie nie wiem, czy nam się udałoby zrobić, ale spróbujemy. Czemu słyszę, jakby sygnał od telefonu był? Hmm, ciekawostka. E, problem Verdona. Verdon kazał mi zabić, to też za trudne. O, to, to właśnie, miałem to zrobić już dawno, więc lekarstwo Dorma zrobimy na pewno. Te jabłka, możemy powiedzieć, gdzie znaleźć wreszcie jedzenie dla Kowala Sanda. Znowu słyszę dźwięk telefonu. Hmm, nie wiem, żeby to dźwięk od telefonu słyszałem, ale to szczegół. Yy, to nie wiem, gdzie znaleźć. Głodni kopacze, no to będziemy te mięso kować właśnie dla nich, ale najpierw trzeba skować mięso dla Serwinta właśnie. Rosół dla Radiego. To może być ciężko schować, dobra. Czyli cel to będzie obóz na bagnie na pewno, plus jeszcze będzie trzeba się przejść... Mm, gdzie, gdzie, gdzie? No Silverek, myśl, myśl. Dobra, obóz na bagnie, alchemik plus... Plus, plus... Plus coś jeszcze miał być, no. Moja pamięć jest taka słaba. A i ten kucharz, dokładnie. Mm, słuchaj, Fisk. Czy może ty masz sól tak właściwie, bo soli szukamy. A co to jest? Może to jest sól? Nie, to jest niestety ryż. Wygląda jak sól, chociaż myślałem, że to może być sól, bo by się przydała bardzo. A jak coś potrzebne, to się wszystko wydaje podobne do tego właśnie, co jest potrzebne. Hmm. Nie do końca to szczegół, dobra. Nie bawmy się w logiczne tutaj podejście do życia, tylko po prostu idźmy z daleka od Bodwina, bo tu się można nawiązać niemiła konwersacja, więc sobie stąd pójdźmy. I znajdźmy tu Kyla wreszcie. Ten Kyle był tutaj, przebiegłem właśnie obok niego pewnie i kurde, nawet nie przyuważyłem.
O, tutaj było chyba tak. Nie, nie, to nie tutaj było. Hmm, wiesz, może i tutaj? Nie pamiętam. Nie, chyba dalej było. Czy gdzie to było? Się przypomnij w ogóle? Fuck off, nie pamiętam, gdzie ta chałupa tego Kyle'a całego było. Gdzie ten gość miał chałupę, co mu ten... A tak gość jak Gilbert wygląda.
Chyba nigdy nie skończy.
Hmm. Hmm. Gdzie ta chałupa tego Kyle'a całego była? Fuck off, spadam. Ajajaj, nie pamiętam, nie pamiętam. Cięcie, póki nie znajdę tej chałupki.
Wam powtarzać, sukinsyny, żebyś...
Dobra, mamy jego chałupkę. Podobno się gotujesz.
Podobno nieźle gotujesz.
Odwal się do cholery. Myślisz, że nie mam nic ciekawszego do roboty niż gotowanie dla ciebie?
No.
Zamknij się na chwilę i słuchaj. W kopalni nie ma kucharza.
Aha, więc mam gotować dla kilkudziesięciu ludzi, tak? Wybij to sobie z głowy.
Why?
Pomyśl, będziesz pił piwo w karczmie, jadł tyle, ile tylko sobie zechcesz i to za darmo.
Jasne, oczywiście, jak sam sobie to ugotuję. Dobra, zgadzam się, ale tylko dlatego, że mam dość już siedzenia w tej cholernej chacie.
No tak. Też ja bym dojść na te szczegół.
Zaprowadź mnie tam, bo nie chce mi się iść samemu.
Niech będzie. No to chodźmy.
No dobra, czy trzeba będzie tam zaprowadzić go? No dobra, tego się właściwie spodziewałem. Bo wątpię, żeby Kopaczyna chciał sama iść. Chciał sama i... Silverek nauczy się zdania składać. Żeby Kopaczyna chciał sam iść. Nie chłopaczyna, tylko kopaczyna, taki suchareczek. Taki suchar, że aż tost. I kopaczyna idzie, tak? Kopaczyna idzie, dobra. Ciekawe, czy by tak zawalał, to będzie w stanie mnie dogonić. Ale żeby, jako że idę z nim, to nie będę w stanie przyjść po cichu obok dzików. I będę musiał pójść tą drogą całą zasraną przez nowy obóz. O ma... Znaczy obok nowego obozu. O matko. A on się już gdzieś zgubił. I teraz pytanie, czy on wrócił na swoje miejsce, czy gdzieś tutaj spadł, czy co on zrobił? Nie wiem, co zobaczymy. Albo wrócił na swoje miejsce, albo już jest na miejscu. Bo gra uwzględniła, że pewnie już gdzieś tam, nie wiem, zgubił się i doszedł już na wyznaczone miejsce. Zaraz zobaczymy, czy on tutaj wrócił do domu, czy już na wyznaczonym miejscu będzie czekał na mnie. Wolałbym, żeby czekał na wyznaczonym miejscu, no ale... Hmm. Logika gry nie pozwala mi skakiwać po takiego typu ścianach. Właśnie ma świstak. Hop, siup, uda się, uda się. O Jezus, Bezi! Bezi, nie spadaj! Nie! Chwyć się. Brawo, Bezi! Mistrza parkura. Zobaczmy, jest tutaj ten Kyle? Hmm, chyba znowu nie taka chałupa jest na to szczegół. To jest ta chałupa, to jest Kyla przecież. Biegam za daleko właściwie. Nie ma go tu, czyli pewnie jest w obozie. No zobaczymy. Sobie cięciej tam dojdę poza materiałem. Albo nie, skoro tego zgubiliśmy, to najpierw pójdziemy do obozu yy, alchemika tamtego góry, na górze. Góry na górze, Silverek, no wszystko jest zdania do jasnej cholery. Dobra, cięcie. Hmm, ten bandzior ciągle tutaj stoi, ciekawostka. Zagadajmy z nim.
Hej, chłopcze!
Nie.
To dlaczego nie przyjdzie?
Dzięki, stary. Właśnie.
Ciekawe, czy teraz damy po takim treningu radę. Nie do końca widzę. Nie do końca mu daliśmy radę. <laughs> Myślałem, że to jest nagrywanie i po takim treningu wskopię mu dupę z palcem gdzieś, a to się okazuje, że nie, to jest poziom trudny, to i nie ma kopania z palcem gdzieś dupy nikomu. <laughs> No niestety, większość N P C-ów jest dla nas dalej gigantycznym wyzwaniem. Czyli wyzwanie to nie do końca, bo tu wystarczy wprowadzić dobre combo i on padnie. Ale chodzi mi o fakt, że dalej nasz Bedzi to jest po prostu zwykły cienias, taki pierwszy przykopacz z brzegu. Bo strażnikiem tylko na za cholerę nie nazwę, bo strażnik to by nas zabił na jednego hita pewnie. Taki porządny. A, te małe punkty często nam tu brakuje, bo są ziółek ozdrawiających jednej sztuki. I jeszcze raz próbuję do niego podejść. Jak nie, to poza wizją tutaj go pobić.
Hej, chłopcze.
Nie.
To dlaczego?
Dzięki, stary. Właśnie.
O Jezus. Jezus, nie, nie, nie. A to poza wizją zrobię. I chyba przez jak bliżej niego tak właściwie, bo będę chodził ciągle od tej wody. <laughs> Dobra, dzień. Die, bitches, die! Die, bitches, die. <laughs> Dobra, sprałem mu dupcie jak należało. Uda mi się jakoś kolejnym razem, bo pomyślałem tak. Najpierw zaszłem go od tyłu z łukiem, wbiłem mu dziesięć strzał, a potem ładnie go dobiłem za pomocą maczugi, żeby go nie zabijać. A ciekawi mnie, czy go zabiję z łuku, to jest najwięcej expa? Zaraz zobaczymy. Hmm, Silverek człowiek skurwiel. Zaraz zobaczymy. Coś zapisałem na którymś sytuacji, na przykład na tym. Może być. Mhm. No, stój, typek. Stój! O szkuję, to gdzie mi spieprzał, no. A to jebany, no. Dobra. Trochę expa nie upodzi. Tak dostałem dwieście pięćdziesiąt expa za niego, to nie jest wcale tak mało. dwieście pięćdziesiąt doświadczenia w tym momencie gry to jest, no. Co prawda patrząc na level nie za dużo, ale jednak nie jest to też jakoś specjalnie mało. A więc idziemy teraz do alchemika. A ja póki co to chyba to jeszcze wytnę. To może być nie być taki głupi pomysł, chociaż no to jest pięć sekund roboty. Albo dobra, wytnę to. Cięcie. My jesteśmy na miejscu, dobra. Mamy tutaj Popo oraz naszego alchemika, który tu pracuje. O wdzięcznym imieniu alchemik. Przysłała mnie... Mam zioła najpierw.
Znalazłem wszystkie zioła, o które mnie prosiłeś.
No, dwieście expa może być.
To wspaniale, młodzieńcze. Pokaż, czy na pewno przyniosłeś to, o co cię prosiłem. Tak, tych ziół potrzebowałem.
Mhm.
Dobra robota, chłopcze. Zasłużyłeś na nagrodę, którą będzie bezcenna wiedza o właściwościach niektórych roślin.
U.
A więc nadstaw ucha i słuchaj. Po zjedzeniu odpowiedniej ilości niektórych roślin lub owoców możesz permanentnie poprawić swoje zdolności.
Hmm, hmm, hmm.
Efekt jest taki, jak po wytężonych ćwiczeniach fizycznych albo umysłowych.
Co to za rośliny?
Na przykład zwyczajne jabłka. Nie rób takiej miny. Jak zjesz odpowiednią ilość jabłek, to poprawisz swoją tężyznę fizyczną.
Mam problem, żeby do misji znaleźć, to dopiero mówić coś o jedzeniu.
Może efekt ten jest powtarzany. Nie wiem, bo nigdy nie próbowałem zjeść takiej ilości jabłek. Niestety, mam od owoców straszne gazy. Kolejnym przykładem jest ryż.
Po zjedzeniu sporej ilości ryżu też zwiększysz swoją tężyznę powierzchni.
O, to jest ciekawostka, bo jest sporo dostępnego.
Zdradzę ci jeszcze, że orkowe ziele poprawi twoją witalność, a krucze ziele doda ci mocy mentalnej.
Hmm.
Więcej wiedzieć nie musisz. Mam nadzieję, że nie rozpowiesz tych sekretów, bo niewielu ludzi zdaje sobie sprawę z potęgi roślin i ziół. I wolałbym, aby tak pozostało.
Spoko.
Bez obawy, dziadku. Zachowam to tylko dla siebie.
To świetnie. A teraz pozwól, że wrócę do swoich zajęć.
No dobra.
Mógłbyś jeszcze poświęcić mi chwilkę?
Czemu nie? Widzę po twojej minie, że coś cię nurtuje. Słucham.
Skoro jesteś alchemikiem, to może nauczyłbyś mnie warzenia mikstur.
Wybacz, ale nie mogę spełnić twojej prośby.
Why?
Ale...
Nie nalegaj, bo i tak nie zmienię zdania. Mogę jednak ważyć dla ciebie mikstury, ale pod jednym warunkiem.
Jaki to warunek?
Będziesz mi regularnie, przynajmniej raz w tygodniu dostarczał zioła i rośliny. Dzięki temu nie będę tracił czasu na wałęsanie się po dość niebezpiecznej okolicy. A ja w zamian będę ważył dla ciebie różne specyfiki. Oczywiście ingrediencje do tych mikstur także będziesz musiał przynieść sam.
Taki skurczysyn.
Zgadzasz się na taki układ?
Pewnie. Postaram się wywiązać z umowy.
Mi się pewnie będzie chciało, znając życie.
To wspaniale! A więc uwarzę coś dla ciebie, jak przyniesiesz mi powiedzmy osiem serafisów, kilka ziół uzdrawiających i psiankę. Oczywiście zapłacę ci za nie rudą. I to więcej niż dostałbyś od handlarzy z obozu.
Dobra, mam tyle przedstawienia problemu, gościu.
Ruszaj więc i uważaj na siebie, młodzieńcze, bo kolonia karna to niebezpieczne miejsce.
Nie bój się, dziadku. Potrafię o siebie zadbać. Wrócę z roślinami.
Złaź mi z drogi, człowieku!
Chwilę temu, dziadku tam, ble, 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 teraz, złaź mnie z drogi, człowieku! Słuchaj, alchemik, mamy dla ciebie te ziołka. Hm. Macie te ziołka, kolego. Mam rośliny.
Znalazłem rośliny, których szukałeś. Oto one.
A jak dodatkowy?
Wspaniale. Potrzebowałem ich do zrobienia maści na rzeżączkę, bo zdaje się, że Y'Berion ma jakiś problem ze swoimi prywatnymi ochroniarzami. Świetnie. Teraz jak chcesz, mogę coś dla ciebie uwarzyć. Pamiętaj jednak o składnikach. Tutaj masz listę z ingrediencjami potrzebnymi do uwarzenia specyfiku. A teraz wracam do pracy.
Spoko.
Ta maść musi być gotowa na jutro.
Ciekawy tekst z tym Y'Berionem, no ale dobra. Mm. Dobra, na misję specyfików, zobaczmy sobie tą listę. Przepisy na miksturę, część pierwsza i część druga, tak? Zobaczmy, co on tam nam oferuje. Mikstura jeszcze mnie nie obchodzi, średnia, duża, mała, many, nie, szybkości, to już w ogóle nas nie obchodzi. Górski mech i trolest? Nie znam czegoś takiego jak trolest. Czarne ziele i walias. Też nie znam czegoś takiego. Co tu jeszcze jest? Dragorot i twardzeń, też nie wiem, gdzie to napiść. Napiść, znaleźć. E, mikstura znaczy się nie zapis nieczytelny. Ta.
Hmm. Średnia mikstura, to mi obchodziło dwadzieścia mocnych ziół uzdrawiających, szesnaście orkowych ziół. O Jezus, ja takie rzeczy poznajdywać tak naprawdę, nie mam pojęcia za diabła. Tworzysz dla mnie miksturę, mam roślinę na sprzedaż, przysłała mnie Dorm.
Przysyła mnie Dorm.
Dorm? Hmm. Aha, już wiem. To ten kopacz, który przychodził do mnie po lekarstwa. Czego on znowu chce i dlaczego sam do mnie nie przyszedł?
Dorm siedzi w obozie strażników w kopalni. Nie może się ruszyć, więc wysłał mnie po jakieś lekarstwa.
Mówiłem temu głupcowi, żeby nie szedł do starego obozu, ale ten dureń mnie nie słuchał. No cóż, nie mógł trafić w gorsze miejsce.
Co z lekarstwem?
Dam ci ten lek za sześćdziesiąt bryłek rudy.
Mam ci płacić?
Ależ oczywiście. Nic. No, prawie nic nie ma za darmo, chłopcze.
No, masz te bryłki rudy.
Oto sześćdziesiąt bryłek rudy. A teraz daj to lekarstwo.
No ale tak expa więcej niż bryłek rudy, więc mi to się opłaciło bardzo.
Zaprawdę, dziwnym jesteś człowiekiem. Przejść taki kawał drogi i jeszcze płacić za lekarstwo dla kogoś innego.
Logika dla świadczenia, nie?
Rzadko widuję taką bezinteresowność w kolonii.
Dla expa.
W sumie to jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Dobra, przestań ględzić i daj mi to lekarstwo.
Możesz na sprzedaż?
Mam dla ciebie rośliny i zioła na sprzedaż.
To była korzystna wymiana.
Chwila, czy ja właśnie sprzedałem wszystkie moje rośliny, które ja miałem?
Bywaj, młodzieńcze.
Złaź mi z drogi, człowieku!
Jak tak, to to cofam, jak chcę mieć te moje rośliny dla siebie, ej. Sprawdźmy. A jak? Ej, no to... Chwila, moment. Oj, zrypałem sprawę, nie chciałem tego sprzedawać. Hmm, dobra, cięcie na chwileczkę. Muszę to wszystko jeszcze raz zrobić. A, ten tego wcześniej nie pokazałem, ale w skrzyni tego, tego typa można znaleźć sporo cennych dość specyfików. Czyli ogólnie miksturek zwiększających, dajmy na to.
Łapy precz!
Już tak wszystko się okradam, więc po co mapy precz. Można znaleźć na przykład miksturę z lekkości, napój lekkości, można znaleźć e, parę tam tych, no. No. Wygląda jak woda trzysta, what the fuck. Ciekawostka. E, można znaleźć parę mikstur, które się bardzo potem przydadzą, na przykład eliksir magicznej energii, tam inne mikstury życiowe i tak dalej. Anulowałem oczywiście tą sprzedaż tych roślin, bo te rośliny są bardzo ważne, zwłaszcza jak powiedzmy będziemy chcieli robić miksturkę na powiedzmy punkty życia, bo owych punktów życia w tej grze najbardziej brakuje. Siłę, zręczność i tak dalej, da się jakoś nadrobić punkty życia, jest z nimi najgorzej. Czyli siłę, wszystkie statystyki, siłę, zręczność, broń i tak dalej, można w tym modzie pewnym sposobem nadrobić nawet na maksa, mieć wszystko praktycznie, jak się ogarnie. Ale jeżeli chodzi o punkty życia, jest z tym krucho, bo jedyny sposób zwiększenia punktów życia to są właśnie tego typu miksturki. Weź nie odlatuj, dziękuję ci. Eee, tu są tego typu miksturki właśnie, widziałem dwieście pięć punktów życia. Miksturki, poziom w górę oczywiście, taki najbardziej podstawowy właśnie wzrost, to jest właśnie poziom w górę. Oraz jeszcze właśnie tego typu właśnie powiedzmy sobie roślinki.
Tutaj też robimy właśnie te miksturki, żeby osiągnąć lepszy efekt, więc póki co nie mam zamiaru sprzedawać mu żadnych roślinek. A ten nasz kolega wrócił, podejrzany typek, co u ciebie? Bum. O, dwieście pięćdziesiąt expa, bardzo mi się to podoba. Chyba do niczego nie byłeś przydatny, więc mm, zabiłem cię. Ha, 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 zły Silverek. Silverek zło. Ogólnie jeszcze na dwie godziny, tak naprawdę na materiał mam jakieś trzydzieści minut, logiczne, nie? Hmm. Przez te wszystkie cięcia, sprawdzania i tak dalej mi to strasznie się przedłuża. No dobra, teraz musimy iść do mm, obozu kopalni, tak. Ponieważ już tego kościa wziąłem. Właśnie nie wiem, co się z nim stało, czy on już poszedł do tego obozu, czy nie. Czy że poszedł, bo jak nie, to chciałbym przeczytać grę i wszystko nowa zrobić, no ale co tam. pięć minut w tą, pięć minut we w tą, to już mi teraz nie robi różnicy żadnej. Skoro tak dwie godziny nagrywam praktycznie. Hop siup. Hop siup, tralala. Czyżby on tam stał, czy mi się tylko wydawało? Nie, to był pieniek. <laughs> Pomyliłem kopacza z pieńkiem, jestem zajebisty. Hmm. O, jest. No. Sam doszedł na miejsce, bardzo fajnie. Pójdziesz dalej? Idziesz dalej? Idziesz, dobra. No to chodź, Kyle. O.
Mam już dość. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To jest dobry sposób właśnie, żeby go przetransportować szybko.
Dobra, nareszcie jesteśmy. Idę coś ugotować, bo zgłodniałem.
No to leć.
<laughs> Jeszcze zagadamy temu Karimowi, że znaleźliśmy kucharza. Kaziowi. Kaziu! I damy lekarstwo temu typowi. Mi się wydaje, że to może nie być nagrody, bo to taki bardziej quest dobroczynny jest. Ale pff, nawet bez nagrody. Mm, zawsze tamte dwieście expo zrobiliśmy za to właśnie gadanie z tym alchemikiem i tak dalej w tej sprawie. Głębiej wchodźmy do Kazia, bo to jest już bardziej taki owocny quest. To znalezienie kucharza. No chociaż to nie jest trudny quest, ale jest owocny w miarę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Siema, Kaziu! Udało mi się znaleźć nowego kucharza.
Udało mi się znaleźć nowego kucharza.
pięćset expa. Dobra, pasuje mi to.
Eee, co?
Eee, co?
Powiedziałem, że znalazłem nowego kucharza.
A, o to chodzi. Gdzie znalazłeś szaleńca, który zgodził się na gotowanie w moim obozie?
Znalazłem go w starym obozie. To kopacz, Kyle.
Kopacz? Hmm, sprawdziłeś chociaż, czy się nadaje?
Nie. Ale Snaf powiedział, że Kyle to jego uczeń, więc raczej potrafi gotować.
Jedno jest pewne, będzie gotował lepiej niż poprzedni kucharz.
Jaka zmiana głosu, what the fuck.
Skoro był uczniem Snafa, to z pewnością jest bardzo dobry. Weź tę rudę. Zasłużyłeś na nią.
Dzięki, bro. A, mam dwieście bryłek rudy. Jej, bo to taka fortuna! O, fortuna! Zaraz mnie pochłonie normalnie gorączka rudy. Czy miałeś gorączka złota, ale no w tej grze nie ma złota praktycznie. Znaczy jest złoto, takie, które jest nic nie warte. No ale gorączka złota mnie pochłonie zaraz od tej masakrycznej ilości rudy. Eee, dobra, coś jeszcze mieliśmy do zrobienia? Chyba tak. Oddać to lekarstwo temu gościowi, co tam siedzi u góry.
Jak to się nazywał? Dorm? Chyba tak. Bo to było koniec końców lekarstwa Dorma, więc mm, pewnie się właśnie tak się nazywał. Tum, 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 tum. E, czy tutaj wcześniej stał Dorm? Hm. Tutaj się zamienili się miejscami. Teraz Dorm jest strażnikiem, a strażnik jest chory. Przyniosłem lekarstwo.
Przyniosłem lekarstwo.
Wow, czterysta expa, opłacało się.
Naprawdę? Daj mi je.
Oto ono.
Tak, już czuję się o wiele lepiej. Teraz mogę załatwić każdego.
Jaka zmiana głosu.
Dzięki za przysługę, bracie. Do zobaczenia.
Lekarstwo, które działa w sekundę, what the fuck.
Chwila! Musiałem zapłacić za lek kilka bryłek. Nie masz dla mnie jakiejś nagrody?
Nie.
Nie mam nic, co mógłbym ci dać. Przykro mi.
Jak pech, to pech.
No czterysta expa może być, będzie nie narzeka, jak leci.
Jak leci?
Wszystko w porządku. Jeszcze raz.
Dobra. czterysta expa mi pasuje. Prawie tyle co u Melkora dostaliśmy, poza tym oczywiście piwem, który Melkor nam dał. Więc ta nagroda mi się bardzo podoba. No i co jeszcze mam do roboty w ogóle w tym obozie? Dziwnej jaskini nie zrobimy, to już wam mogę zdradzić. Przejście do obozu koło kopalni. Przyjęcie do obozu koło kopalni też nie zrobimy. Muzyka też nie zrobimy. Łowcy orków, to bym chciał spróbować zrobić. Tak będziemy szli właśnie w stronę obozu na bagnie. Eee, tego też nie damy rady. Tutaj nie mogę tych jabłek znaleźć. Bo winogrona można kupić od gościa w nowym obozie. Zaginiony strażnik, głodni kopacze. To bym chciał robić w międzyczasie. Ale najpierw bym chciał zanieść te mięso dla tego, dla Serewina, bo też chciał tego właśnie mięska. No, z przemytników to właśnie będziemy teraz robić w tle. U przemytników można znaleźć ogólnie mściwą stal, ten miecz to jest potrzebny, żeby Aragorn chciał nas właśnie uczyć tutaj kowalstwa, no ale póki co, żeby ją zdobyć, trzeba pokonać tego ich szefa całego, który aktualnie zabija mnie na jednego ciosa, a ja ledwo co mu biorę jedną setną H P. Więc aktualnie nie ma najmniejszego sensu. Przyjęcie do nowego obozu, to, to, to wszystko będziemy mieć się robić, te wszystkie przyjęcia i tak dalej. Jak mówię, jeszcze nie wiem, do którego obozu dołączymy. I powiem wam tyle, że do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Mroczne Tajemnice. Dziękuję za obejrzenie. Hejka!